Cześć wszystkim. Nazywam się Łukasz Ostrowski i zarządzam obszarem zakupów strategicznych w grupie Allegro. Bardzo się cieszę, że będę miał okazję za kilkanaście dni opowiedzieć Wam na temat sztucznej inteligencji w zakupach. Sztuczna inteligencja, jak wiecie, jest to obszar informatyki, który zajmuje się tworzeniem inteligentnych rozwiązań działających samodzielnie i już jest obecnie szeroko stosowany w wielu obszarach naszego życia. Wspólnie z Wami chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy AI, sztuczna inteligencja, może zmienić branżę zakupową oraz czy może pomóc firmom obniżyć koszty. Jeśli jesteście zainteresowani wpływem sztucznej inteligencji na obszar zakupów, zapraszam serdecznie do udziału w konferencji Procurement Angels. Do zobaczenia.